Pompuj, pompuj, wypompuj zęzę, choć pompa przy pompie brakuje już rąk. Tajfun tsunami, musimy się sprężyć, bo leje to nami, więc dalej do pomp. Pompuj, pompuj, wypompuj zęzę, choć pompa przy pompie brakuje już rąk. Tajfun tsunami, musimy się sprężyć, bo leje to nami, więc dalej do pomp.
3,
Kolejna fala zalała pokład, choć pompa przy pompie brakuje już rąk.
4,
Starego koja także zamokła, bo leje to nami, więc dalej do pomp.
5,
Pompuj, pompuj, wypompuj zęzę, choć pompa przy pompie brakuje już rąk.
6,
Tajfun tsunami, musimy się sprężyć, bo leje to nami, więc dalej do pomp.
6, 7,
No cukier na słono, herbata gnije, choć pompa przy pompie brakuje już rąk.
8,
No pompuj na Boga, może przeżyjesz, bo leje to nami, więc dalej do pomp.
9,
Pompuj, pompuj, wypompuj zęzę, choć pompa przy pompie brakuje już rąk.
10,
Tajfun tsunami, musimy się sprężyć, bo leje to nami, więc dalej do pomp.
11,
I jeszcze raz! Pompuj, pompuj, wypompuj zęzę, choć pompa przy pompie brakuje już rąk.
12,
Tajfun tsunami, musimy się sprężyć, bo leje to nami, więc dalej do pompuj. Pompuj, pompuj, pompuj. Pompuj, pompuj, wytężaj siły, choć pompa przy pompie brakuje już rąk.
15,
No musisz, człowieku, wyszarpać żyły, bo leje to nami, więc dalej do pomp. Pompuj, pompuj, wypompuj zęzę, choć pompa przy pompie brakuje już rąk.
15. S.
Tajfun tsunami, musimy się sprężyć, bo leje to nami, więc dalej do pomp. Kiedyś ocean ucichnie wreszcie, choć pompa przy pompie brakuje już rąk.
To nie było zero.
Lecz teraz trzeba sprężyć się jeszcze, bo leje to nami, więc dalej do pomp.
Tylko to były damskie pompki. Trener powiedział, że się liczy.
Pompuj, pompuj, hej, ramię w ramię, choć pompa przy pompie brakuje już rąk.
To jedna seria.
Gdy razem walczymy, nic nam się nie stanie, choć leje to nami, wystarczy nam pomp.
Czekaj, podnę
Pompuj, pompuj, wypompuj zęzę, choć pompa przy pompie brakuje już rąk. Tajfun, tsunami, musimy się sprężyć, bo leje to nami, więc dalej do pomp. Ostatni raz! Pompuj, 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 wypompuj zęzę, choć pompa przy pompie brakuje już rąk. Tajfun, tsunami, musimy się sprężyć, bo leje to nami, więc dalej do pomp.
Raz, dwa,
Kolejna fala zalała pokład, choć pompa przy pompie brakuje już rąk.
trzy, 4,
Starego koja także zamokła, bo leje to nami, więc dalej do pomp.
5, 6, 7,
Pompuj, pompuj, wypompuj zęzę, choć pompa przy pompie brakuje już rąk.
8, 9,
Tajfun, tsunami, musimy się sprężyć, bo leje to nami, więc dalej do pomp.
10, 11,
No cukier na słono, herbata gnije, choć pompa przy pompie brakuje już rąk.
12,
No pompuj na Boga, może przeżyjesz, bo leje to nami, więc dalej do pomp. Pompuj, pompuj, wypompuj zęzę, choć pompa przy pompie brakuje już rąk.
13,
Tajfun, tsunami, musimy się sprężyć, bo leje to nami, więc dalej do pomp.
14 i 100.
I jeszcze raz!
O!
Pompuj, pompuj, wypompuj zęzę, choć pompa przy pompie brakuje już rąk.
100!
Tajfun, tsunami, musimy się sprężyć, bo leje to nami, więc dalej do pompuj.
100 pompek weszło. Ja pierdzielę. O, macie to, widzowie? Macie to?
Pompuj, pompuj, pompuj.
Udało się!
Pompuj, wytężaj siły, choć pompa przy pompie brakuje już rąk.
Ja pierdzielę, ciężko było, ale mamy to. O!